Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować darmową grę, jaką jest SIMT. Jest to symulator autobusu i dzisiaj chciałem przedstawić Wam moje pierwsze wrażenia, moje pierwsze opinie, więc zapraszam Was na taką krótką recenzję. Na początku chciałbym przedstawić Wam darmową wersję tej gry. Jest ona dostępna do pobrania ze strony www.simt.cz. Chciałbym jednak nadmienić, że wersja darmowa jest okrojona w swojej zawartości i jeżeli kogoś by zainteresowała ta gra, możliwe jest zakup wersji Gold od 9 euro za 3 miesiące. Wersja darmowa oferuje przejazd na trzech różnych trasach 23, 26, 42 oraz możliwość jazdy służbowej. W tle tego filmu możecie ujrzeć przejazd na linii 23 w kierunku Polikliniki. Na uznanie zdecydowanie zasługuje sterownik w autobusie, który moim zdaniem jest bardzo rozbudowany. Posiada on wiele opcji, zarówno te do zapowiadania przystanków, jak i do niestandardowych zapowiedzi. Można znaleźć tam zarówno mapę, rozkład jazdy, jak i inne ustawienia.
Hranice tarifní zóny. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Konečná zastávka. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady.
W grze znajdują się trzy marki autobusów, jest to zarówno Iveco, Karosa, jak i Solaris w dwóch możliwych wersjach, zarówno w 12-metrowej, jak i 18-metrowej. Niestety w żadnym z nich nie jest dostępna interaktywna deska rozdzielcza i wszystkie akcje trzeba wykonywać za pomocą skrótów klawiszowych na klawiaturze. Sama jakość kokpitu może nie jest imponująca, jednak całościowo model wygląda bardzo dobrze, także uważam, że dźwięki są dobrze dobrane do modelów autobusów i brzmią po prostu dobrze.
Patrząc na sam gameplay, ciężko jest mi ocenić tutaj całą grę. Z jednej strony kamera w tej grze działa tragicznie, wręcz można powiedzieć, że ona całkowicie utrudnia sterowanie całym autobusem. Sam fakt również, że konieczne jest przytrzymywanie dwóch przycisków, aby zarówno hamować, jak i ruszyć, jest dość dziwnym rozwiązaniem dla mnie. Zdecydowanie na plus jednak trzeba powiedzieć, jak wygląda sama mapa. Można odnaleźć tam wiele różnych sklepów, wiele różnych szyldów w języku czeskim, który tylko powiększa imersję z gry. Sam układ ulic jest dość interesujący. Mamy zarówno skrzyżowania z tramwajami, mamy zarówno skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, jednak dużo ciekawiej byłoby, gdyby ruch uliczny byłby trochę większy, byłby trochę zwiększony. Jednak fakt, że gra jest darmowa i dostajemy tak naprawdę trzy linie, na których możemy jeździć, pozwala wybaczyć te drobne niedociągnięcia, drobne błędy, jakie występują w grze. I tym samym uważam, że może być to ciekawa alternatywa dla osób nieposiadających takiej gry jak na przykład Omnibus Simulator 2. To będzie tyle z mojego krótkiego wywodu na temat tej gry. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zachęcam do zasubskrybowania oraz polubienia filmu. A teraz zostawiam Was z kilkuminutowym gameplayem z tej oto gry.